Ja chciałam zachęcić ósmoklasistów do kontynuowania nauki w Zespole Szkół w Kocku. Mamy liceum ogólnokształcące i branżową szkołę o różnych zawodach. U nas panuje przyjazna i miła atmosfera, każdy uczeń traktowany jest indywidualnie. Gwarantujemy też wysoki poziom nauczania. Uczniowie mogą rozwijać swoje zainteresowania, korzystając z dodatkowych zajęć pozalekcyjnych, uczestnicząc w konkursach, olimpiadach, zawodach sportowych. Dla uczniów mających kłopoty w nauce organizowane są dodatkowe zajęcia wyrównawcze.
Szkolnictwo zawodowe realizowane jest u nas w formie kształcenia w branżowej szkole pierwszego stopnia w klasach wielozawodowych. Młodzież uczy się w budynku przedmiotów ogólnokształcących, natomiast praktyki odbywa u pracodawców, z którymi szkoła podpisuje umowy. Nasi uczniowie uczą się wielu zawodów, takich jak między innymi monter robót wykończeniowych w budownictwie, sprzedawca, kucharz i wielu, wielu jeszcze innych. Wszystkich, którzy chcieliby realizować swoje pasje oraz uczyć się w wybranych przez siebie zawodach, wszystkich zapraszamy serdecznie do naszej szkoły.
Chciałabym Was zapytać, co takiego podoba Wam się w naszej szkole?
Dobrze wyposażona siłownia.
Szkoła organizuje zajęcia rozwijające, fotograficzne, zajęcia sportowe.
W każdej klasie są komputery, tablica interaktywna.
Hej, co sądzicie o naszej szkole?
Nasza szkoła jest wyjątkowa. Uczą tutaj nauczyciele, którzy są dla nas wyrozumiali i troszczą się o naszą edukację i o przyszłość.
A co sądzisz o osobach, które uczęszczają do naszej szkoły?
Osoby z naszej szkoły są bardzo życzliwe i pomagają sobie nawzajem. Co więcej, można tutaj nawiązać naprawdę bliskie i fajne relacje.
Przepraszam, chciałabym Was zapytać, co takiego podoba Wam się w naszej szkole?
No, bardzo mi się podoba jej wnętrze, historia, a oprócz tego miło spędzony czas, ponieważ są tutaj bardzo wyrozumiali, mili nauczyciele, którzy są w stanie wytłumaczyć nam nawet najtrudniejsze rzeczy, które omawiamy na lekcji.
A według Ciebie, który przedmiot w szkole wydaje Ci się najtrudniejszy?
Według mnie każdy przedmiot jest w jakimś tam sensie trudny, ale każdy nauczyciel stara się przedstawić swój przedmiot jak najłatwiej, żeby każdy uczeń mógł zrozumieć ten przedmiot i nie mieć z nim problemów.
Przepraszam, chciałabym Wam zadać jedno pytanie. Co takiego podoba Wam się w naszej szkole?
Przede wszystkim to, że szkoła stwarza nam warunki do nauki, jest dobrze wyposażona, a nauczyciele są bardzo dobrze wykwalifikowani, wiedzą, co robią.
Mi bardzo podoba się atmosfera w szkole, są bardzo tutaj życzliwe osoby.
Chciałabym Was zapytać, co podoba Wam się w naszej szkole?
W naszej szkole podoba mi się to, że nauczyciele prowadzą w bardzo ciekawy i interesujący sposób lekcje, przez co uczniowie mogą dużo zapamiętać z nich.
Bardzo podoba mi się klimat naszej szkoły, spokój, cisza, nauczyciele są fajni, uczniowie tak samo.
Podoba mi się to, że w szkole jest organizowane wiele kółek zainteresowań oraz wydarzeń, w których każdy uczeń może wziąć y, udział.
Chłopcy, chciałabym Was zapytać, dlaczego wybraliście naszą szkołę?
Długo zastanawiałem się nad wyborem szkoły średniej. Nie mogłem zdecydować. Wybór padł na szkołę branżową, ponieważ lubię uczyć się tego, co lubię.
Od zawsze interesowały mnie samochody i budowa. Wybrałem tę szkołę, ponieważ widzę w niej szansę na rozwój swój i e, szansę na lepszą pracę w swoim zawodzie.
Wybrałem tę szkołę, ponieważ nie, jest blisko, nie tracę czasu na dojazdy, wolę go poświęcić na coś, co lubię. W szkole panuje miła atmosfera i są pozytywni ludzie.
Witam w pracowni języka angielskiego. Zapraszamy wszystkich uczniów szkół podstawowych do naszej szkoły. Szkoła jest przyjazna, bezpieczna, mała, sympatyczna. Także wszystkich moich uczniów z Firleja i oczywiście z innych okolicznych gmin zapraszamy do naszej szkoły. Czekamy na Was.